Ekran wypełnia plansza z logo Unii Europejskiej, Województwa Śląskiego, Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich oraz Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Na dole widoczny jest napis: Europejski Fundusz Rolny na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich. Europa inwestująca w obszary wiejskie. Materiał opracowany przez Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego, instytucja zarządzająca Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Materiał współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach schematu drugiego pomocy technicznej Krajowa Sieć Obszarów Wiejskich, Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Zaczyna się lot dronem. Kamera przelatuje nad polem słoneczników, ukazując ich złociste kwiaty w promieniach słońca. Następnie seria krótkich ujęć przedstawia tężnię, stadninę koni z wybiegającymi zwierzętami, boisko szkolne, na którym bawią się dzieci, bibliotekę. Na ekranie pojawia się wicemarszałek województwa śląskiego Grzegorz Boski. Mężczyzna mówi do kamery. Podczas mówienia pojawia się obraz wnętrza biblioteki, jabłek wysypywanych ze skrzynki, manekinów, widok z drona na pola uprawne, asfaltową drogę, oczyszczalnię ścieków i targowisko.
Program Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego sukcesywnie zmienia obszary wiejskie w województwie śląskim. Dzięki dofinansowaniu o łącznej wartości blisko trzystu dziewięćdziesięciu pięciu milionów złotych zrealizowano ponad dwa tysiące projektów w zakresie scalania gruntów, budowy lub modernizacji dróg lokalnych, gospodarki wodno-ściekowej, targowisk oraz wsparcia rozwoju lokalnego w ramach inicjatywy LEADER.
Pojawiają się trzy domy oraz piwnica z winami. Pan Szymon Sapeta, właściciel winnicy, mówi do kamery.
Ten program unijny pozwoli nam realizować nasze pasje. To jest piwnica, to jest właśnie to miejsce, gdzie winiarz realizuje te swoje marzenia.
Chłopiec kopie piłkę na zielonym boisku. W kolejnych sekundach widzimy widok z lotu ptaka na boisko. Daniel Jakubczyk, wójt gminy Gorzyce, mówi do kamery.
Nowe boisko to więcej radości dla dzieci i miejsce, w którym wszyscy mogą aktywnie spędzać wolny czas.
Widok z drona na pola uprawne. Równiutkie pasy ziemi przecinają krajobraz. Krzysztof Smela, starosta częstochowski, mówi do kamery.
Scalenia to większe pola i większe plony. Praca staje się łatwiejsza, a możliwości jeszcze większe.
Jeździec na koniu kłusuje na padoku. Następnie kamera ponownie unosi się, ukazując stadninę z lotu ptaka. Barbara Chlipała mówi do kamery.
Jazda konna to więcej niż sport. To pasja, relaks i bliskość natury. Nasz ośrodek spełnia marzenia.
Janusz Mazurkiewicz mówi do kamery w otoczeniu skrzynek z jabłkami.
Inkubator to wsparcie dla małych producentów.
Bartłomiej Pliczko, producent rolny, mówi.
Dziś nasze lokalne produkty trafiają dalej.
Widok wody spływającej po tężni. Janusz Żydek, wójt gminy Chybie, mówi do kamery.
Tężnia to zdrowie i przyjemność, gdzie każdy mieszkaniec, choćby na chwilę, może się zatrzymać i odpocząć.
Widok kowadła i rozgrzanego metalu. W kolejnych sekundach widzimy kowala rozpalającego ognisko. Piotr Farbowski mówi do kamery.
Siłą kowalstwa jest ogień, który twardo stal rozgrzewa do takiej plastyczności, że można z nią robić cuda. Dzięki funduszom unijnym mogłem pokazać ludziom, jak kiedyś kowale pracowali.
Ksawier, siedząc na rowerze, mówi do kamery.
Teraz każdy może odkrywać uroki naszej okolicy na rowerze.
Młody mężczyzna jedzie rowerem wzdłuż wąskiej ścieżki. Znajdujemy się w sklepie ze zdrową żywnością. Pani Barbara Wójcik mówi do kamery.
Tutaj uczymy, jak dbać o naturę i rozwijać lokalną gospodarkę. To centrum wiedzy i edukacji.
Chwilę później kamera skupia się na ramieniu narciarki, nad którym widać malownicze góry. Katarzyna Swęda mówi do kamery.
Multimedialna Brama Beskidów to coś więcej niż punkt informacji turystycznej.
Kobieta dotyka nowoczesnego, multimedialnego panelu w informacji turystycznej.
To zaproszenie do przygody i poznania tego niesamowitego regionu.
W starej izbie widzimy manekiny w tradycyjnych strojach, a kilka kobiet z koła gospodyń wiejskich ozdabia jednego z nich. Maria Fijak mówi do kamery.
Zachowujemy to, co nasze. Piękno i tradycję.
Widok z drona na bibliotekę. Małgorzata Walaszek mówi do kamery.
Ta biblioteka to przestrzeń spotkań, nauki i rozwoju. Miejsce, które ożywia naszą kulturę.
Tomasz Gęsiarz, wójt gminy Mstów, mówi do kamery. Na ekranie pojawia się targowisko i ludzie kupujący warzywa.
Nasze targowisko zyskało nowe życie. Teraz mamy lepsze warunki do sprzedaży i spotkań z mieszkańcami.
Magdalena Lekston, zastępca wójta gminy Lelów, mówi do kamery. W kolejnych sekundach widok oczyszczalni ścieków z lotu ptaka.
Dzięki modernizacji oczyszczalni dbamy o nasze środowisko. To inwestycja w zdrowie nas wszystkich.
Wicemarszałek mówi do kamery i pojawiają się obrazy. Lot dronem nad oczyszczalnią ścieków. Widać stadninę koni. Zwierzę galopuje po wybiegu. Kowal uderza młotkiem o stal. Gospodynie krzątają się po izbie sprzątając. Widzimy plac targowy. Kobieta przyciska pola na panelu dotykowym. Widok na gospodarstwo rolne. Mały wóz przejeżdża do stodoły.
W województwie śląskim Program Rozwoju Obszarów Wiejskich to tysiące projektów, które łączą ludzi, tradycję i nowoczesność. To blisko trzysta dziewięćdziesiąt pięć milionów złotych zainwestowane w rozwój obszarów wiejskich i poprawę jakości życia na wsi.
Widok na padok z koniem i jeźdźcem. Na boisku szkolnym dzieci grają w piłkę. Widok z drona na ścieżki rowerowe. Kamera pokazuje także tężnię solankową.
Ekran wypełnia plansza z logo Unii Europejskiej, Województwa Śląskiego, Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich oraz Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego oraz informacja o współfinansowaniu materiałów ze środków Unii Europejskiej.